Szczęść Boże.
Grzegorzu, krótkie pytanie.
Kłaniam się.
Po co eurosceptyk idzie do Europarlamentu?
Precz z komuną, precz z Żydokomuną, precz z eurokomuną, szanowni państwo. No i gdzie trzeba głosić te prawdy ponadczasowe i niezmienne? No przede wszystkim w obozie wroga trzeba głosić te prawdy. Wybieramy się szerszą grupą do tego eurokołchozu, żeby zatrzymać rewolucję tęczową, zieloną, różową, żeby powstrzymać Zielony Ład, nie dopuścić do wywłaszczenia poprzez dyrektywę budowlaną, żeby nie zgadzać się na, na przymusową relokację uchodźców, nachodźców pod hasłem paktu migracyjnego i tak dalej, i tak dalej. Co to jest ta szersza grupa, szersza ława? No to jest czarna reakcja, prawacy, prawacy wszystkich krajów, łączcie się ponad podziałami. Łączymy się, nie łączymy się w jakiejś komunii dusz, ale łączymy się w porozumieniu, w kontaktach roboczych z prawakami, reakcjonistami, kontrrewolucjonistami, patriotami z różnych innych narodów, państw europejskich. I to są ludzie, z którymi łączy nas wola zachowania naszych państw narodowych. To nas z nimi łączy i, i mamy takich kolegów na Słowacji, na Węgrzech i w Belgii, i w Niemczech i, i jak Europa długa i szeroka. I ponieważ jest e, poważne z punktu widzenia systemu, poważne ryzyko, że to całe prawactwo w-, znajdzie się w, w eurokołchozie w liczbie na początek może kilkudziesięciu eurodeputowanych, więc nie będzie to oczywiście większość, ale będzie to mniejszość blokująca niektóre, niektóre y, zakusy eurokomuny, bo przecież na przykład pani Führerin von der Leyen przeszła głosami nie tak wielu, czyimi głosami y, PiSu i Solpolu, <laughs> prawda? Y, Czyli Polskiej Zjednoczonej Łże Prawicy. Y, Wczoraj w Warszawie widziałem na marszu manifestacji rolników Solidarności przeciwko Zielonemu Ładowi. Widziałem ludzi, którzy ten Zielony Ład wprowadzali. Właśnie Kaczyńskiego, Szydło, która się podpisała całkiem bezpośrednio pod dziedzictwem Altiero Spinellego. Pamiętacie Państwo Altiero Spinelli, taki komuch założyciel eurokołchozu, ideolog jeszcze z czasów drugiej wojny światowej, manifest z Ventotene spopularyzowany przez świętej pamięci Karonia. I, i pod tym się podpisała pani Szydło, kiedy reprezentowała Polskę, to znaczy nie pod samym manifestem z Ventotene, ale pod tymi tradycjami, tymi jak jakaś taka mowa trawa eurokołchozowa, do kogo my nawiązujemy rzekomo. Więc Altiero Spinelli wisi tam na frontonie, imię jego i nazwisko na frontonie gmachu, w którym jest siedziba eurokołchozu w Brukseli. No i, i trzeba zacząć to wreszcie kwestionować. Ci, którzy byli do tej pory u władzy, Tego nie kwestionowali. Oni jak za P R L-u chcą naprawiać błędy i wypaczenia. Ja nie chcę naprawiać błędów i wypaczeń. Ja to już za tamtej sowieckiej komuny widziałem, więc nie chcę tego eksperymentu dalszego na ludziach za, za euro komuny. Jaka jest alternatywa? Ludzie pytają, no dobrze, ale to świat się skończy, jak my wyjdziemy z eurokołchozu. No alternatywą jest po prostu niepodległość, której my nie mamy tak długo, jak długo Rada Komisarzy Eurokołchozowych wydaje dyrek-, dyrektywy, a Sejm Warszawski implementuje. Osiem, dziewięć dziesiątych tej pracy, tych, tych palet całych makulatury, tych ustaw, które wychodzą z Sejmu Warszawskiego, to są implementacje norm eurokołchozowych. Skończmy z tym.
Wyobraźmy sobie, że dostaniesz mandat. Jaka byłaby pierwsza, pierwsza reakcja, pierwsza y, inicjatywa, z którą byś wyszedł w Europarlamencie?
No pierwsza inicjatywa, myślę, od wejścia zacznijmy. Zacznijmy od tego Altiero Spinellego. Znaczy, albo pochwalamy y, i fetujemy totalniackie odjazdy, albo, y, albo jesteśmy kontynuatorami y, dzieła Marksa, Lenina, Stalina, y, Hitlera, Goebbelsa, Ribbentropa, a tak jest w przypadku eurokołchozu. Ja nie popadam w żadną publicystyczną przesadę, kiedy tak mówię. To są i komuchy, i es es-mani. Jako pierwsze kadry eurokołchozowe. Jeszcze zanim ten proces zjednoczeniowy, zanim doszedł do naszych czasów, to ludzie z kadr i stalinowskich, i hitlerowskich tam ogarniali różne tematy. Więc trzeba zacząć od zakwestionowania tego. Trzeba wyraźnie powiedzieć, że, że to nie jest organizacja, do której normalni ludzie chcą należeć. Twórzmy inne organizacje. Są inne organizacje. Jest na przykład grupa Schengen. Proszę bardzo, Polska do niej należy. Swoboda przekraczania granic, bardzo nam się to wszystkim podoba, ale czy do tego potrzebna jest armia europejska? Czy do tego potrzebny jest pakt migracyjny? Czy do tego potrzebny jest Zielony Ład? No nie.
No właśnie, ja chciałem jeszcze spytać na koniec o Armię Europejską. Jak się odnosisz do tego pomysłu?
Uciekam z krzykiem, <laughs> rzecz jasna. Przypominam, że to Jarosław Kaczyński był pionierem, w każdym razie na polskim gruncie, w polskiej przestrzeni publicznej. To on chyba pierwszy tak wyraźnie to postawił, że Unia Europejska powinna mieć własną siłę zbrojną. Ja nie podzielam tego przekonania i wręcz przeciwnie, prognozuję. Oby to było czarnowictwo, ale ja widzę rzeczywiście dwie wojny, które mamy przed sobą. Mamy do stoczenia wojnę z Wehrmachtem eurokołchozowym w obronie przed Zielonym Ładem, w obronie suwerenności i niepodległości Polski i mamy do stoczenia wojnę z banderowcami, z reżimem upadłym kijowskim, lwowskim, banderowskim, który po Katastrofie państwa będzie szukał sposobu na to, żeby wyładować frustracje, resentymenty, no i nie pójdą ani na, na Moskwę, ani nie popłyną na Waszyngton, bo nie będą już mieli portu ani w Sewastopolu, ani być może nawet w Odessie, więc znajdą sobie pod ręką kogoś, na kim można się wyżyć. I dla Ukraińców, Rezunów to zawsze byli Polacy. Więc powtarzam, mamy przed sobą wojny do stoczenia, realne zagrożenia. I dlatego dziś wyprowadzanie aktywów, kadr, sprzętu, finansów, trwonienie autorytetu państwa na nie swoje wojny i inwestowanie w tak upadłe przedsięwzięcia jak reżim kijowski czy eurokołchoz, to jest sprowadzanie powszechnego niebezpieczeństwa na naród polski.
No to to powinno być karalne kodeksowo.
Zdrada stanu, tak, jasne. To jest karalne kodeksowo, tylko że nikt tego kodeksu nie stosuje.
Okej, dziękuję serdecznie.
Z Panem Bogiem.
Jebać PiS. Tak?